To wstrząs hipotermiczny. Muszę go jakoś stąd zabrać, bo inaczej umrze.
A co z naszym samolotem? Będzie tu za niecałą godzinę.
Jas ma rację. Weźcie pojazdy i jedźcie dalej. Ja pomyślę, jak przetransportować Jerzyka na pustynię, gdzie jego miejsce.
Sama nie przeniesiesz dinozaura, który waży tonę.
To może część z nas pojedzie zatrzymać samolot, a reszta zostanie i pomoże May.
Ale żeby przewieźć dinozaura, potrzebne będą oba pojazdy. Jeżeli ma przeżyć, wszyscy musimy pomóc. Zrobimy to.
Jasne. Nie pozwolę, by Manta Corp skrzywdziła kolejne stworzenie.
Tak. Gdyby coś takiego spotkało moją Rózię.
Trafiliśmy na kolejną zwariowaną wyspę, odmrażamy uszy w jakimś arktycznym biomie, ale wciąż jesteśmy obozowiczami.
Pomożemy wam.
Jerzyk, trzymaj się.
Jak on się ma?
To zdecydowanie nie jest dla niego podróż marzeń, ale znosi to dzielnie.
Samolot wylądował!
Co?
To brat!
Natychmiast przerwać tę operację.
O! O!
Nieautoryzowane formy życia. Nieautoryzowane formy życia.
Tuż przed nami jest śluza!
Dawaj, jedź trochę szybciej!
To zamarznięte jezioro!
E, a jak bardzo jest zamarznięte?
To się nie uda.
No dawaj, dawaj, dawaj!
Nieautoryzowane formy życia.